Ach, dobra. Kopci nam. Jak z dupy Mendozie, kurwa.
No. Mogłabyś wyskoczyć kiedyś z 8. piętra, kurwa, zobaczyć, czy przeżyjesz.
No ja cię mogę w dywan owinąć, kurwa, czy ci o piętra wyjebać. Byś udawał Bin Ladena, kurwa.
Kogo?
Gdzie jest kurwa ten Carzon?
Prawo.
Prawo, prawo.
Nie, kurwa, na Cayo Perico niech zrobią taki wielki hangar, kurwa.
No, mówiłem to ostatnio.
Wielki hangar, ja blachy będę zwoził, autostradę, kurwa, polic zbuduję.
Niech naprawiają 3 godziny
Będziemy, kurwa, jeździć 4,5 godziny, żeby tam mógł stać cały, kurwa, Ten.
Prawo, prawo.
Kurwa, ten. Fabryka, kurwa, Volkswagen.
Echo jest, ty.
Francuska! Chodź to! Chodź to!
Chuja, jak coś to jest szósty.
Do roboty, kurwa! Tu za darmo nikt nie dostaje.
Ty, Samir.
No.
Dobra, skarga!
Mógłbyś mi to podesłać na innym tym
Skarga, kurwa, nie, żartowałem, chodź, żartowałem.
Wuja, mamy materiał, mamy materiał, spokojnie.
Co nie możesz, to jest dobry ten.
Tak?
Myszko.
Chodź, Billy, ja ci naprawię.
Nie,
Jaki Billy?
Proszę naprawić samochód, a nie do roboty.
Się mówi raz, kurwa, do roboty.
Mogę wsadzić łeb między twoje cyce i wytarmosić, kurwa, je czołem?
Naprawić wam, chłopaki.
To albo na lokalnego.
Nie, dobra, zapraszam na rządowy.
Na rządowy, daj,
Samir, naprawi to?
Tak, ja mogę prosić.
Chciałbym wytarmosić, kurwa, twoje dojce.
Macie, kurwa.
<laughs> Pierdolę.
Pterodaktyla.
Jaka patologia.
Daj mleko, daj kurwa.
A ten Naruto na chuj z nami, on z nami jeździ?
I ci go Nagasaki, Naruto, tej, kurwa, wyciągaj tego.
A ty, są nowe fryzury, że ty taki kurwa żeś fryzurę?
Jesteś z nami.
Da, no.
Pierdolisz!
On z Dragon Balla spierdolił.
I nowe ubrania ma, i nowe ubrania są w sklepie.
Jedziemy!
Ubrania nowe są?
Ubrania!
Ja pierdolę. Ty, a jakbyśmy Carzon na Cayo Perico machnęli szybko, na szybko.
Jak się obczaić?
Takie blachy trzeba zwozić.
Da się załatwić?
Tak, Myszko?
No?
No.
Halo!
Myszko, stoję obok, kochanie, przecież...
Tak.
Halo?
<laughs>
Rybko, tak? Wystrzelisz mi... Pokażesz mi, że twój lewy sód wygląda jak, kurwa, plaster od salami dużego, a drugi jak od chorizo?
Pulpet taki kurwa ze spaghetti.
Zamknij mordę, śmietniku jebany. Kurwy ci paprykarzem, cipy.
Halo.
Umyj cipę.
Kurwo. Ogol cipę.
No sorry pastorze za ten follow, ale no miał być Tony Dripana, a nie ma, wie pan jak to jest.
Pewnie,
Trzymaj, Samir.
Zaraz naprawimy.
pewnie będzie wyrok na ciebie będzie
Dzięki.
Zaraz będzie oddany, tak, pewnie, że tak.
nałożony.
Tak, Pablo? Tak, Pablo, no.
<laughs>
Już jedziemy po ciebie, no. Nie przepraszaj, no, na miejscu przepraszam, jak uciekać, dobra? No nie będziemy słuchać.
Ja Kurwa.
Ja tak mam, jak konia zwalę.
Yes.
O tym ziome, co kruczyłeś dzisiaj, nic mi nie
Kurwa, ty numer zmieniłeś!
Musisz
wysyłałeś, to
Ej, kto
oblizać.
ci nie kruć?
tam? Gdzie ty jesteś?
Kurwa, nie dość, że w kolejce, kurwa, 200 mega do ściągania i 5 FPS-ów, to jeszcze na humanie się obudziłem.
<laughs> Na humanie?
Pierdoli mnie to, kurwa.
Na humanie?
Pierdoli mnie to!
Jedziemy po ciebie.
Kto to dzwonił?
Dobra, to czekam, no.
Jedziemy. Tony Dripano tak, nie dość, że 200 mega do ściągania, to jeszcze na humanie się obudzi.
Co? Ale kto to jest?
Tony Dripano, jak kurwa, kto to jest?
Ten motocyklista żul, alkoholik?
Ta, ten co nic już nie znaczy na mieście.
Ten, co za Biedronką spał i kurwa wołał?
Tak, tak. Ten co się pod wycieraczką w szkole schował.
Ten, co chciał...
Ja tą kurwę wieszałam przecież na linie.
No.
No?
Jak on żyje?
Zahacz stację może, bo nie dojedziemy tam.
No on sobie wyobraża.
Dojadymy, ja mam mild hybrid.
Ej, pluje to.
Kurwy świecie! Małpie kupopone, kurwo jebana i łańcuch!
Ho! Co to?
Krzyżowy, krzyżowy.
Nie ma miejsca.
Na ręce go bierz.
O, kurwa. To ty go sam nie zabiłeś?
Dawaj skrawek, bo cię rozkurwimy. A nie, on mnie odbijał.
Do bagaja, kurwa, żulu.
Full
Już mamy bagaja przecież.
Wypierdalaj na motocykl, kurwa.
Na <laughs> ręce, elo.
Elo.
Mendoza.
O, Mendoza! Bo jakiś...
Mendoza! To jest mój mąż!
Mendoza, siemano!
To mój mąż!
O kurwa, co jest?
Hej, mężu! Jak się stęskniłam za tobą.
Poszedł mi stąd! Już!
No idę, spierdalaj.
Wow! Mendoza, dawno się nie widzieliśmy, kurwa.
A gdzie prawdziwy wuja?
W bagaju.
No tutaj jest prawdziwy.
Mendoza!
Nie, to jest prawdziwe.
A który jest prawdziwy, kurwa?
Gagri, gagri!
Który jest prawdziwy?
Gagri, gagri, gagri! Poszedł mi stąd! Już!
Jeden z FBI jest, to wiadome.
Zostaw mnie! Kurwo! Poszedł stąd! Janina będzie jebanie!
Prawdziwy Mendoza by mnie nie obrażał!
Właśnie!
Janina, ale możesz mieć trójkąt teraz, ty, Janina.
Podrubo jebana!
Nie, moje życie!
Ale będę
To jest
Wspaniałe
miała pizdę
podruba, kurwa!
życie!
rozjebaną, ja pierdolę.
Nie!
O, ty, mój Uzi!
Rozpierdolcie, ten ma Uzi, ten jest prawdziwy, to jest podruba.
Nie, wy kurwy!
Dobra, podróba wyeliminowana. Do
Dobra,
Dobra, podruba
krzaku.
kurwa.
wyeliminowana!
O kurwa.
Kurwy jebane, moja bańka.
Bańkę ma na sobie, zapomniałem, daj tutaj, kurwa, dla kolegi.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Janina, muszę się podnieść.
<laughs>
Chodź na chwilę.
Wuja.
Dzięki.
Jadę się przebrać, kurwa, jedziemy tak.
Witamy z powrotem, Tony.
Jeździmy tak.
Cześć, mężu, przywitałbyś się.
Ta, jeździcie tak we dwóch. Nie no, zostawcie mu, ja tylko biorę metkę.
Tak. No kurwa, nie lotuj mnie w jebanej grze komputerowej!
Co ty mówisz?
Ej!
Siema.
To nie jest Mendoza, on by tak nie powiedział.
No.
Dokładnie. Prawdziwy Mendoza nigdy by nie obraził Tony'ego.
Dobra, ja go
Dobra, chodźcie tutaj do tego, kurwa, sztrucla i jedziemy na dwie Mendozy. Wszyscy powinniśmy się przebrać za Mendozę.
Gdzie on jest?
A kurwa!
<laughs>
Siema.
Dobra, szpital. Nie rób, nie rób!
Szmato! Nie!
<laughs> I chuj, nie znajdziemy go teraz.
Kurwa!
<laughs>
Gdzie on leży? Jest, jest.
Tu.
Tam jest, z przodu.
Proszę.
Daj mi go, ja wezmę.
Jak ja? Proszę.
Słucham?
Jeszcze raz. Siema. Siema.
Policja będzie miała tak zrytą bańkę, że to jest chuj.
Chuj, męczymy, zamęczymy ich.
Albo dawajcie za jakie goryle, kurwa.
O, goryle, kurwa, 2K22, debilko stara, kurwa.
No i dobra, czyli to Mendoza prawdziwy.
Ty się za goryla chcesz się kurwa.
Zdejmij ubrania i goryl będziesz.
Ty uzębienie, kurwo jebana, najpierw uzupełnij.
Idź ty, kurwa, z ruszniku jebany.
Co drugi w prawą stronę, idź z Rafoniksem, kurwa, z samej kliniki.
Jakim Rafoniksem? Z Ronaldo, przecież ja z Ronaldo.
No.
Dałabyś dupy dla Ronaldo?
Sam bym dał, kurwa.
Messiemu, bo żeby najebał Messi.
No to jest jakiś jebany żart, ja mam tutaj kurwa 20 FPS-ów.
Niezła karta graficzna.
No tu jest.
U niego już nieźle pojebało, nie?
<laughs> Tu jest dobrze.
Przysięgam, kurwa.
Dobra, gdzie jest drugi?
Dawaj.
Chłop trzeci w Platwitchu i człowieku on nie ma o tak 10-20 RP.
Szarlotka!
Ja pierdolę.
Co? Nie mogę! Ojej.
Ruchaj mnie, skacz po mnie!
No, ale tak przy wszystkich.
Siema. Ja pierdolę, daj Instagram.
Proszę.
Instagrama daj.
Jeszcze raz. Jak ja?
Co się stało?
Dobra, sami.
Siema.
Ja tu mam tak kurwa jasno.
No jest ciężko, nie?
Bo mam shadery kurwa zjebane.
Gagri, gagri, gagri.
Proszę.
Proszę.
Dobra, co się dzieje? Ale panowie wychodzą.
ja?
O Jezu, panowie wychodzą, za drzwiami zostają
Słucham?
My oczy zamkniemy
wszyscy.
Ja jestem kameramenem, ja muszę tu być.
Dalej.
A dobra, nie, tak, poważnie,
Jest pani w tym. Fake taxi.
Netflixa nowy serial jest.
maksymalnie jedna osoba.
Fake taxi, jedziesz, jedziesz, jedziemy teraz. Ciastko, ciastko, ciastko.
Ale nie, ale tak poważnie, za drzwiami.
Dobrze, nie mamy czasu, siostro basen!
Ty stara ruro. To nie ja. To on.
To on!
Dobra.
Pach, bij babę na schaby.
Proszę mnie, ale wiem, dobra.
No dobra, nie krepuj się, my ruchamy dupy po dwóch, trzech, jedne te same, stary, ja się nie wstydzę Tak jak mówisz.
Fajnie, dobrze, co się stało?
Aleksa to sześciu.
Tak.
Tak,
Nie kozacz, kurwa, nie kozacz, bo się kurwa zakozaczy.
Ty stara ruro.
Ej, dobra, jeździmy z dwoma dzisiaj, mam wyjebane.
Pani Altacet.
Ja pierdolę! Ale ból, kurwa, ja pierdolę.
Wszystko wiem, no i był taki problem powiedzieć.
Tajski klient zapierdolił mi 7 kopów na schaby w 7 miesiącu.
Super. Dowodzikiem mi się pan pochwali. Na szybko.
Pani Mówię na niego nawet olbrzym, ale może być dowodzik.
Nie.
Janina, bierz go, kurwa! Bierz go! Bierz go, Janina! Kurwa!
Pewnie, poczekaj.
Nie!
Biorę!
Nie!
Masz.
Kurwa!
Nagrałem to!
Dobra, jeszcze raz tabletkę i wychodzimy stąd, bo ja oszaleję.
Nagrałem to! Nagrałem to!
Przebierzcie tak samo, żebyście byli identyczni.
Ja jadę. Dobra.
Ja przebieram ciuchy, kamizelka Odu. Gdzie ty?
Na party podjechałem.
A, dobra, my na Carzon.
Weźmy samochód Dripano.
O, on jest wieloosobowy bez kitu.
No.
Ja nie wiem gdzie on jest, kurwa.
No, od holowniku.
A, no tak.
Gdzie ja go zaparkowałem?
Zapomniałem.
Gdzie ten Carzon? Ja tam nie umiem dojechać, nie?
Gdzie ty jedziesz w ogóle?
Stary, jest jeden warsztat wyjebany na końcu świata, nie? Zaznacz mi to ktoś.
Maksiu, do nogi! Maksiu!
Jest Max Power tu?
Maksiu, do nogi! Tak,
Ten już gotowy, pani Soniu?
Maksiu, do nogi!
Dobra.
Siema.
Siema.
Który to który?
Ja pierdolę! Ale ból, kurwa, ja
Wykurwiam te DTS-y.
Który kierowca bombowca nam w rampę zajebał?
Siema, ja co, zajebać ci z główki teraz czy co?
Uspokój się.
Ich jest dwóch, ty jesteś jeden.
Przez kask cię nie słychać.
Ale ja mam kask.
Wyobraźcie sobie, jaki teraz mork musi
Ja mam kask.
Ja nie kurwa.
być zafascynowany, żeby tylko klikać i nie móc nic powiedzieć.
Jedź go!
Jak jesteś taki mocny, powiedz mi to prosto w odbicie w kasku.
Ty stara
Nie słychać cię! Nie słychać cię!
Masz kask.
Bo masz kask założony, nie wiem czy wiesz.
Ej, morda, on mnie słyszy, nie słychać cię!
Masz kask założony, nie słychać cię!
Przez kask nie słyszę, głośniej musisz.
Daj mi kask, bo nie słychać cię!
No kask mam, no mówię.
Ta, ta.
A, to zajebiście.
Irina, Chyba trzeba mu pomóc ten kask.
Trzymajcie się, panowie i panie.
Panowie, na kogo będzie to auto?
Na Mendozę.
Na niego, na Mendozę. Poszła mi stąd.
Dobrze, proszę o dowodzik.
Poszła mi stąd.
Dowodzik poproszę.
Ty stara ruro.
Dowodzik pan da.
Gagri, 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 gagri. Gagri, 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 gagri.
Dowodzik pan mi pokaże.
Gagri, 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 gagri.
To ja wam dam to auto jak coś.
Nie, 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 to jest auto Tony'ego Dripano, zapłaciłeś za nie jako jedyny tutaj na tej wyspie.
No, za pap też, niech oddadzą pieniądze albo z WLOfa niech wykurwią go.
<laughs> Ale bez kitu było płacone za powiększanie.
Procent, kurwa. Tony, a czy ciebie ostatnio nie obrażał Peter Parker?
Co to jest? Ja nie wiem kto to jest, kurwa.
Ten siwy taki.
A ten co taki ma drip, kurwa, biedny?
Ta, no.
A to mnie nie rusza.
Co, Josyl nie reagował? Nawet?
No.
Josyl nie reagował?
Nie.
Nie.
Naprawiło.
Nie reagował.
Holuj to, kurwa!
Jacob?
Kto?
Dawaj, kurwa!
No tak.
Jacob?
Gdzie?
Tutaj chyba, ty, stój, stój!
Ej!
Dobra, za dużo nas, za dużo nas, za dużo nas! Ej, kurwa, po oponach mi się strzelać! Już, wystarczy, kurwa, dzicz!
był?
No nie wiem, słowo Jacob padło i się uruchomiliście. Kurwa, nic, nic, już. Dzicz, wiesz?
Ale ci kurwa wymyśliłem, nie? Możesz grać, jak mama śpi.
Jubiler
Tak jak mówisz.
Tak.
Ej, ale jak ktoś zacznie do nas strzelać, to możemy być ósemka.
Tak.
On rozpoczął.
Tak.
Okej. Prowokujemy.
Wyzywamy ludzi od kurek, ich matki.
Ale masz ciuszki nowe, są serio nowe ciuszki, ty.
No są nowe, no. Są.
No właśnie jedziemy po nowe ciuszki.
No, ej, lećcie sobie obczajcie też, no.
Pokaż te fity, ci oceni tutaj. On kiedyś był w Nowym Jorku, 20 koła w Gucci wydał.
O, chodź. Kurwa, który był?
ja?
Tony Dripano.
Dobra, patrz. Jeans fresh. Git?
Fajne.
Fresh OG.
Fajne.
Tutaj na Devina.
Kurwa.
Champion.
I na bitkę.
Nie licznie mu dupy, wygląda jak wieśniak jebany.
O ty, kurwa, wujek.
Nie no stary, wyglądasz kurwa, wyglądasz jak Tede, nie?
Jak Tede, kurwa.
Ej, kiedyś tego słuchałem, był spoko.
tak, fajnie, fajnie. Dobra.
No i git. Tak ma być, tak ma być.
Spać?
Trzeba go jebać.
Za głośno klikasz guziki, czy to?
No kto to kurwa jest?
Mork, taki streamer.
Ork, ork.
A,
Pa, ktoś w środku chodzi.
Kurwy!
Ej, co to ma być? No, nie?
Ej, pokaż cycuszka, błagam, dajcie do to cycuszki. Zrób mi z moją. Z myszką.
O, ale dobre są te teraz, kurwa, chyba lepiej się ubiera.
Oj, ty chyba ćwiczysz, co?
No.
Przysiady i to.
<laughs> I to?
Maleńka, jestem trenerem personalnym.
Kurwa, nic nie widzę.
Mi też, bo...
Ja pierdolę, ale sweter zajebisty.
No widzisz. Na dziwkach w tym byłeś, pamiętasz?
Ta, pamiętam, pamiętam, z wujaszkiem wtedy, kurwa.
3 lata temu. Tak.
3,05 na 3.
Ale za dymeczką czy kim?
<laughs> Nie z nim.
<laughs>
Kiksy jakie, zobacz jakie kiksy nowe.
Very nice.
A ty w jednej bluzie, kurwa, chodzisz całe życie.
Tam ci mordę.
Byś poszedł do Bereszki, też byś widział, że są nowe. O, powiem ci, te majteczki w kropeczki całkiem.
Pani mu wykurwi z dziwki. Może się otrząśnie.
Czyli z ciebie ty, kurwa.
Kurwa jebana, stara.
Mam cię złapać za nogi i ci jej zajebać z dziwki tak zwanej.
Stara hantlą wykurwie.
Patrz co to są za ciuchy, kurwa, ale drip.
Dziewczyny, ale ubierzcie się, bo naprawdę moje przyrodzenie jest bardzo duże i nie chciałbym, żeby doszło do dziwnych ekscesów. Ej, cofnij to! Pokaż cyca! Patrz to, patrz to! Pokaż, cofnij!
Co?
Co, obróć się.
Jestem na wierzchu.
No dobrze, dobrze, wuja.
Ej, pokaż cyca, szybko! Daj pamięciówę za kurwie zera. Dziewczyny, jestem bardzo bogaty. Przypisać na którąś z was reblem albo moją sułtana.
Nie no, kurwa, młody drip, akurat się będzie tego pasowało. Ty bez kitu, ty się tu, kurwa, jej cyce tu widać. Jak ona się przebiera.
No. Janina, dawaj cyce gołe.
Nie!
Tak, można, patrz.
<laughs> Ale nie róbcie mi tego,
Można.
I cipa będzie
kurwa.
Czemu nie?
widać, patrz.
Przestań, to nagrywamy sobie.
Ej, pana to!
O, zajebiste!
Ja pierdolę!
Ja pierdolę!
Jestem niedźwiedzicą pierdoloną.
Ej, dojebane!
Ej, niedźwiedzica. Wow.
O, dziewczyny, ja lubię wiosnę.
Ej, jak ten, jak lew, kurwa, ten, co się walczył.
Daro lew.
Daro.
<laughs>
Mogę być cowboyem nawet.
Dzień dobry.
Dzień dobry, myszko.
Dobry.
Rozbieraj się, nie krepuj nie przy nas. Pokaż, co tam masz pod, kurwa, tą kurtką. Miałbyś ochotę poznać bogatego pana, starszego?
Nie.
Mogę zabrać cię na wakacje, jak będziesz chciała.
Dziękuję, ale nie.
Drogie sklepy.
To z UW Cafe, kurwa.
Z F.
UW, ach, UW, ach, ach, UW. Kocham.
Cicho, kurwa, wuja, bo nie wiem, co za czapkę wybrać.
UW, wszystkie dziewczyny robią ze mną UW, dalej.
Z losów chyba wziąłem, nie wiem, ja już nie wiem, czy to jest losy, czy AOD.
Dziewczyny, zróbcie ze mną UW.
A, losty.
Ja pierdolę.
Zróbmy razem UW. UW, UW, UW.
Loście jebany.
LSPD, kurwa.
Kurwa, jaki cyce, dekolt masz, kurwa.
Takie porobili? Pokaż tą koszulę. Kurwa, nie no, teraz to człowieku będziemy wyglądać jak gwiazdy mody.
Jaki fit, ty.
Dojebany, nie?
Co jest?
Chłopie, kurwa, zobacz to, pa!
A wuja co ma, ty?
Ramiona.
Kurwa, DLC z Kropa wgrali, nie?
<laughs> Hej, dobrze jest, co ty? Zobacz, kurwa, bidoku w Aodzie prześmierdłym, kurwa, od roku. Zobacz, jak się powodzi, kurwa.
No kurwa.
Przynajmniej ci kostek nie widać, kurwa.
No nie, nie, dobre, dobre.
Ale widzę, że kurwa spodnie zależy te same co w realu.
Tak jest, oczywiście, joggery, człowieku, czarne, jedziemy.
Kurwa, osrane. <laughs> Przepocone od 5 lat, kurwa już.
To są te same joggery od 5 lat, ta sama koszulka.
No. Szkoda, że nie masz tego fitu, co byłeś ubrany w krowę, kurwa. Właśnie.
O kurwa, to był mocny fit.
W ogóle słuchaj, Samir, kupiłem dzisiaj, stary, lody Baza Astrala.
No. Co to jest?
To jakie są lody?
No nie wiem, będę testował.
A kto to takie wypuścił?
Algida chyba.
A to kurwa ciekawe.
No.
Ale patrz, jak on wygląda.
Baza Astral. W kształcie Baza Astrala.
I jaki to jest smak?
No właśnie, on jest tam paru smakowy, nie? Że masz jedną część rakiety, czerwoną, białą, ten i
Będziesz opierdalał rakietę dla Baza Astrala?
Tak, <laughs> tak.
Petardę?
Tak, tak, no.
O, SSJ1!
O, Glowo.
<laughs>
<laughs> Ja.
Komórczak, kurwo jebana!
Komórczak.
K, M, H, M. A to nie to. Gagri, gagri!
Fotografię ci wsadziłam za...
Jebać psy, psy to kurwy, jebać was.
Brawo, udało ci się.
Józek motywator, Józek motywator.
Brawo, udało się.
Coach.
Jak kurwa z dzieckiem, co go uczysz jeździć na rowerze, co kija prowadzi. Puścił go na chwilę. Wow, udało ci się.
Kto to?
Ludzie potrzebują państwa podwózki?
Pewnie, że tak, pewnie, że tak.
Zapraszam.
Wuja, zobacz, podwózkę mamy.
Dawaj.
O no kurwa, on został mnie pod magazynem, ty kurwo!
Szpital, szpital.
To ja?
To się wygarowałem prawie.
Co zrobiłeś?
Co?
Gdzie masz zawieźć?
Jak ty w Poznaniu możesz buty wiązać, kurwa.
Szpital.
Szpital, okej.
Po Jeżycach z podkulonym ogonem zapierdalałeś.
Rozjebałeś się na mnie, Pablo.
Ej, to nie moja wina, że telefonu nie odbierałeś. Dzwoniłem do ciebie z 30 razy.
Jesteśmy Mendoza
Do mnie strzelać.
Nadal mieszkasz na Dąbrowskiego?
do siebie?
Ja pierdolę. Ja kurwa siedzę.
Ja pierdolę. Jedźmy już na ten szpital. Dzięki za podwózkę.
Teraz on się nie zamknięty, kurwa, na cztery spusty.
Chciał nas zramować, ty.
Co za kość.
Pierdolony Tony Dripano.
Co za gość bez kitu, dobra.
Na starym rynku od kurek cię wyzywają podobno.
Chodź, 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 chodź.
Wysadź mnie.
Nie, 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 nie.
Nie? To może cię pomyliłem.
Kurwa, to jest on czy nie on?
Ja.
On, ja, on.
Żeby wuja się przewrócił.
Ja pierdolę, mam szczęście. Ale się pan ubrał, ty!
Kurwa,
Cześć,
Kurwa, patrz go!
Idziemy.
Ale dzisiaj przystojniacha, no.
Ty, jaki ty masz rozmiar stopy? 31, kurwa? Patą stópkę, patą stópkę!
23.
Kujczak wygląda jak ten.
Słucham.
Ubieram się gdzie sercem.
Kurwa, jak on ma?
Nie, ale dobrze to wygląda.
A z Bulla, a jak ten
Azbula, Azbula!
Z McGregorem, kurwa, na rękach.
Miałem 21 lat, a ona zaszła w ciążę. Nie wiedziałem, co mam zrobić ciągle. Ta, ale mówię dobra, trudno, jakoś się dorobię. Więc zacząłem kraść, więc zacząłem brać.